Witam sympatyków piłki nożnej. Jesteśmy po meczu pierwszej kolejki wiosny. Cyklon Rogoźnik, Sarmacja Będzin. Wynik meczu jeden jeden. Mili Państwo, mam naszego trenera. Panie Pawle, bardzo proszę ocenić ten mecz, bo, bo, no bo taki ostry, ale fair play. Co tu, co tu mówić? No, remis na wyjeździe z drużyną, która zajmuje drugie miejsce. Nie ukrywam, że, że mógłbym tu co najmniej pięciu zawodników wyliczyć z Cyklona, która, którzy też grali w, w Sarmacji Będzin. Natomiast to, co mówiliśmy już dużo wcześniej, my gramy swoją młodzieżą i, i tak jak tutaj trenerze dzisiejszy mecz, no szkoda, że, że tylko remis, ale, ale przegrywaliśmy, strzeliliśmy bramkę, no i, no i trzeba się cieszyć z taką drużyną, która zajmuje drugie miejsce. Trenerze, bardzo proszę ocenić ten mecz.
No tak, uważam, że w pierwszej połowie na pewno zespołem dominującym byli gospodarze. Prezentowali się lepiej, e, grali bardziej agresywnie w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Było po nich widać większą taką chęć zwycięstwa. My troszkę tak graliśmy na alibi, niby doskok, ale, ale bez próby odbioru piłki. I uważam, że do przerwy Cyklon no, prowadził zasłużenie. E, był zespołem, któremu bardziej zależało, tak bym to nazwał. E, druga połowa, no, porozmawialiśmy sobie w szatni w przerwie i uważam, że inny, no, inny, inny zespół wyszedł na, na drugą połowę.
No, słyszałem, głośno było.
E, wreszcie dorównaliśmy, jeżeli chodzi o poziom takiej boiskowej, pozytywnej agresji zespołowi gospodarzy. E, no i zaczęły brać wtedy górę inne umiejętności. Na pewno jeżeli chodzi o takie ogranie, doświadczenie, e, to tutaj e, przewagę mieli gospodarze. Natomiast my znowu, no, u nas na pewno motoryka, mobilność była znowu po naszej stronie.
Ale szybkość, sprint, spryt, o!
No i zaczęły te dwie, te dwie cechy ze sobą walczyć na boisku. Udało nam się strzelić bramkę, bardzo mnie cieszy, że akurat Piotrek Samborski strzelił bramkę, no bo w zeszłej rundzie tej bramki nie strzelił z rzutu wolnego, a znowu wiosną strzelił chyba sześć czy siedem, więc cieszę się, że znowu zaczął te bramki z rzutów wolnych strzelać. Ostatnią bramkę z rzutu wolnego strzelił tutaj w Rogoźniku w czerwcu, więc, więc cieszę się, że znowu odblokował się tutaj.
Piękna bramka w spojenie, akurat takie widłem
Odblokował się. W drugiej fazie tej drugiej połowy oba zespoły było widać, że szukały bramki zwycięskiej. Każdy z zespołów miał jeszcze swoje okazje. Natomiast z perspektywy całego meczu wydaje mi się, że ten remis jest takim wynikiem sprawiedliwym i było na widać w ostatniej fazie każdy z zespołów tak nie do końca ten remis zadowalał i każdy jeszcze szukał swojej wygranej.
Sprawiedliwe.
Pisali tu.
No ale trzeba okoliczności, czyli przegrywaliśmy do przerwy, trzeba ten punkt szanować.
Tak, ale tutaj co ty Dla. Nie, nie, nie piszą.
No i właściwie tyle, no.
Uznaję to za punkt zdobyty, a nie za dwa stracone.
Rozumiem, trenerze, że no następny mecz to już gramy u siebie z Śląskiem Świętochłowice. Kadrowo, jak widzę, to trener tam jeszcze roszo-, ro-, roszady jakieś robił w drugiej połowie.
Znaczy no Kuba Kulesza, ale to on już w, w, można powiedzieć pierwsze dwa dni tre-, nie trenował, w, w, poszedł tylko na rozruch w czwartek i zdawałem sobie sprawę, że ta zmiana będzie miała miejsce, tylko było pytanie kiedy. I tak wytrzymał Kuba długo, więc e, można powiedzieć ta zmiana była wkalkulowana. E, potem jeszcze Łukasz Habrat e, i, i tyle. No. E, jeżeli chodzi o zmiany, uważam, że e, ta kwestia tej ławki, no musimy też na pewno w lato popracować, żeby jakość tej ławki była jeszcze, jeszcze większa, e, ponieważ no, miałem też na, na boisku zawodników, który, znaczy na ławce zawodników, którzy no też nie do końca, e, jakby to nazwać, e, nie, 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 nie o to chodzi, byli pod przebieg tego meczu, my chcieliśmy, my szukaliśmy wygranej, tak?
Przepracowali okres zimowy.
Podobnie jak gospodarze. No a miałem Oskara Zawierucha, który jest obrońcą, miałem Dawida Machaja, który jest obrońcą, Maksym, natomiast on jest taki bardziej, no nie jest aż tak ofensywnym jak Hubert. Niby był jeszcze Mariusz Czajka, no ale no to musiałbym kogoś z przodu zdjąć, no bo trudno, żebyśmy grali na czterech z przodu. Więc tak naprawdę czy, czy zombie, no Piotrek Samborski prezentował się dobrze, strzelił bramkę, więc tak naprawdę nie było, nie było gdzie tych miejsc zmian robić. Tak naprawdę czekałem, w którą stronę ta bramka wpadnie, bo jeżeli by, jeżeli by wpadła dla gospodarzy, no to my byśmy musieli, musielibyśmy się już całkowicie odsłonić. Jeżeli wpadłaby dla nas w tej końcowej fazie meczu, no to chcielibyśmy to troszeczkę przymurować. No, okazało się, że nie wpadła dla nikogo, więc czekaliśmy, czekaliśmy do końca. Za tydzień gramy ze Śląskiem, ten terminarz na pewno nas nie rozpieszcza, no bo dzisiaj mieliśmy wicelidera, zaraz mamy chyba trzeci zespół w tabeli, z tego co pamiętam Śląsk, który dzisiaj wygrał cztery zero, potem jedziemy na Ruch, potem Piaski, C K S, Gieksa, więc na pewno tego początku nie mamy, nie mamy
Ruch Chorzów, młodzież.
Nie wróciłem.
łatwego.
Okno z Bobrownik, nie?
Ale tak pół żartem, pół serio, jak rozmawialiśmy, że z, z tymi zespołami przed nami dziewięć meczy zdobyliśmy jeden punkt, no to już wyrównaliśmy to z rundy jesiennej, można powiedzieć.
A to jest od tego wyższy chyba.
Trenerze, trochę bałem się, bo w okresie zimowym trochę tych sparingów było i, i sobie tak tutaj dyskutowaliśmy na trybunach, czy nie przemęczeni, ale mili państwo, nic, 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 tak jest, zgadzam się, naprawdę.
To są młode organizmy, nie mogą być przemęczeni, nie było e, Pracowaliśmy na polarach, więc mniej więcej było wiadomo, jak to, jak to wygląda.
Młodzież.
Po prostu nie było takiej pozytywnej ag- agresji, nastawienia mentalnego nie było odpowiedniego w pierwszej połowie i dlatego Cyklon prowadził zasłużenie, no bo to było po doświadczonych zawodnikach widać zdecydowanie agresję, twardość, no a my tak troszkę um, uczestniczyliśmy w meczu razem z nimi.
Rozumiem, rozumiem.
W drugiej połowie wyglądało to dużo lepiej.
Tak jak tutaj trener powiedział, za tydzień gramy u siebie, Śląskiem Świętochłowice, także trenerze gratuluję. Dziękuję bardzo.